Siema, jestem dzisiaj w Bangkoku i postanowiłem pokazać wam jedną z rzeczy, z których słynie to miasto, a mianowicie targ podróbek, gdzie można kupić wszystko za jedną dziesiątą ceny, gdzie są podróbki wszystkiego, które wyglądają jak oryginał. No ale dużo by o tym gadać. Idziemy. Ale jest przyjemna pogoda w ogóle. Nie wiem, ile jest stopni, ale jest w sam raz. Ani za ciepło, ani za zimno. A co ciekawe, w tych terenach, czyli w Azji Południowo-Wschodniej, przeważnie jest bardzo wilgotno. A dzisiaj jest idealnie. Pogoda jest sucha, jak w Europie. Dobra, jestem przy automacie z biletami. Angielski. Jedziemy do... Kurde, nie mogę... A! National Stadium. Cena trzydzieści cztery baty, czyli e, trzy czterdzieści bodajże na polskie. Udało mi się, że akurat przyjechał e, pociąg od razu, metro przyjechało. Nie, może, nie muszę czekać. Jesteśmy w sumie na miejscu, tylko muszę zejść na, na dół i będzie już tam e, całe centrum. Patrzcie, co, co znalazłem. Taki stragan McDonalda. Nie ma tam prawie nic oprócz y, ciastek i deserów. Śmieszne, co? Korzystając z okazji, że był jakiś e, mały coffee shop, kupiłem sobie a, tajską herbatę mrożoną z mlekiem kondensowanym. Polecam w ogóle, to jest hit w Tajlandii. Moja ulubiona herbata. Tak to wygląda z zewnątrz. Idziemy do środka i to wygląda tak, że są takie dobre sklepy, jak tutaj widać przed nami, ale też jest taki rejon ze straganami, gdzie są same podróbki. I oczywiście my nie chcemy tego, tych fajnych sklepów, tylko chcemy wszystko podrobione i najtańsze. Tu się zaczyna ta część z największymi podróbami. Od razu widać. Eee, zrobiło się tak straganowo. Mam w ogóle taką małą listę, czego co chcę kupić dzisiaj. A tam jest na tej liście tak. Case do telefonu, bo w Dubaju są drogie. Druga rzecz to jest screen protector do telefonu, też, bo też w Dubaju są drogie. O. Jak znajdę jakiś e, fajny zeszyt, to też ogólnie nie musi być tani. Tak po prostu chciałem, potrzebuję. A Gorilla Pod do kamery, którą właśnie kręcę w tym momencie, bo zgubiłem gdzieś tam na layoverze. I w sumie to by było na tyle. Szukamy.
Może znalazłem pierwszy sklep z e, protektorem na, na swój ekran i może znajdę tutaj też e, ten swój cały case. Ciekawe, co mi będzie kosztowało. Niestety nie było dla mojego S osiem. Mi oczywiście tylko iPhony, bo wszędzie jest tylko iPhony, iPhony. Eh, szukamy dalej. Kupiłem kiedyś właśnie w Bangkoku e, podróby takie Conversów. Nie wiem, czy to są akurat oryginalne, czy nie, ale kupiłem akurat podróby i były za pięćdziesiąt złotych bodajże i trzymałem się przez dwa, ponad dwa lata. Bez żadnego problemu. Także jeżeli coś będzie w Bangkoku, polecam podrobione buty kupować, są zajebiste. Mamy filmik o tym, jak maszyna nadrukowuje na coś tam wizerunek szejka Dubaju. <laughs> Chodzę, chodzę i nie mogę znaleźć. Jak nie chciałem kupić e, protektora ani nic, to były wszędzie. Teraz chcę kupić i nagle się okazało, okazuje, że jest jeden sklep tylko i tylko te iPhone sprzedaje. Chyba trafiłem na całe piętro z elektroniką, bo wreszcie mamy takie rzeczy, jakie chciałem. Super.
One and you want to put glass gorilla?
Yeah, yeah, but let me see if this works.
Gorilla anti-shock. Yes, very nice. Uh-huh. Yeah.
Okay.
I think this one is good.
Very good. <laughs> How much is this?
Uh, this one, uh, Coco brand original two fifty
two hundred fifty. Um, that's a good price.
and five hundred.
That's a good price, but uh, for the screen protector, can you offer me cheaper price?
Altogether seven hundred fifty. Give you seven hundred for together. Five and two.
Uh, six fifty. This is very good price, but the screen protector could be cheaper, a little bit cheaper.
Okay, six fifty for you ละกัน
Awesome, very good, thank you. Uh, no więc tak, udało mi się znaleźć. Zapłaciłem sześćset batów, czyli sześćdziesiąt złotych za, uh, za protektor na przód, protektor na tył i do tego case'a takiego przezroczystego. A w Dubaju sam case kosztuje pewnie koło stówy. Zależy, jaki to jest case. You know. Także zaoszczędziłem pewnie grube pieniądze w tym momencie. Przy Duba- przynajmniej w porównaniu z Dubajem. Nie wiem, jak w Polsce i za ile to kosztuje. Pewnie też tanio. Ale na przykład widziałem w sklepie w Dubaju case'a takiego oryginalnego Samsunga za dwieście złotych. Bo ich pojebało, no. No ale trudno. A te protektory są za około stówę za jeden. Czyli jakbym chciał sobie wziąć na przód i na tył, to zapłaciłem od razu dwieście złotych. Kolejne. Babka mi powiedziała, że to jest piętro. O, przyszedłem jedno piętro wyżej. Powiedziałem, że to jest piętro specjalnie ze sprzętem fotograficznym, ale widzę, że te sklepy tutaj są... E, wyglądają na drogie, na takie normalne, porządne sklepy. No nie wiem, nie wiem. A szukam, nie wiem, czy powiedziałem, Gorilla Poda. Kto wie, co to jest, ten wie.
No i znalazłem. pięć minut może mi to zajęło. Proszę bardzo. W Dubaju kosztuje y, takie coś sto dwadzieścia złotych, a tutaj... Eee, chyba to samo. Bałem się z babką ze stu dwudziestu na sto, czyli już mam dwie dychy taniej, ale szukam dalej, może będzie coś tańszego. Takie gówno powinno kosztować nie wiem ile, ze pięćdziesiąt złotych, a nie ze sto dwadzieścia. Pamiętacie ten ten za tysiąc dwieście co był? No, identyczny za dwieście pięćdziesiąt. Patrzcie, jaka różnica, jaka przebitka. Nie dałem się zrobić, co? Hehehe. dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć złotych ze, zamiast stu dwudziestu w Dubaju. Ha, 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 ha. Zapraszam do Bangkoku. <laughs> Boże, czego oni tutaj nie mają? Wszystko tutaj jest. E, nie wiem, czy ktoś z was zna, są takie, jest taka marka kosmetyków Naked. I bodajże jak była seria numer trzy wypuszczona, to tutaj już mieli numer siedem. To już mają iPhone'a dziesiątkę, tutaj mają wszystko. A spadam do hotelu powoli, w którym coś sobie jeszcze zjem i pójdę na siłownię, ale to już pewnie nie nagram, bo po co? A dzisiaj zaoszczędziłem, jakby tak podliczyć, zapłaciłem za wszystko osiemdziesiąt pięć złotych zamiast trzystu dwudziestu. Także patrzcie, jak się można za-, zaoszczędzić. A im więcej kupujesz oryginalnych rzeczy, które zamienisz tutaj na, na podróbki, które wyglądają tak samo, tym więcej nawet oszczędzisz. No ale dobra, spadamy do hotelu. Zrobiło się już całkowicie ciemno, jestem przy samym hotelu, idę jeszcze na masaż i po masażu idę spać. Dajcie znać, czy te ceny, które podałem wcześniej, czy one są tańsze niż w Polsce, czy droższe, czy może takie same. I w sumie to było na tyle. Do następnego. Pozdro.
Somewhere along the way, We'll be sure to fight against. So just show them your strength.